Dobra, gotowy?
No, tak.
Gdybyś miał dostać $1 000 000 za złamanie komuś ręki, kogo byś wybrał?
Sam sobie bym złamał rękę i sobie naprawił.
Co masz w domu, ale tego nie używasz?
Za dużo ciuchów z Pitbulla, ale dziękuję bardzo.
Jak zwracała się do ciebie mama w dzieciństwie?
No bardzo miło.
Co ostatnio tobą wstrząsnęło?
Uf. Nie pamiętam, nie wiem.
A z czego jesteś dumny?
Swoje rodziny.
Co kobiety robią lepiej od mężczyzn?
Sprzątają lepiej.
Czy byłeś typem ucznia, który często bił się w szkole?
Nie, wcale się nie biłem. Nie lubiłem się bić, tyle, tak.
Jaki tytuł filmu opisuje twoje życie?
Hangover.
Co zrobisz, jak znajdziesz u siebie siwe włosy?
Co ja zrobię? No, to na łyso będę <laughs> gonił.
A za co siebie nie lubisz?
Za co ja się nie lubię? No, parę rzeczy tam byli dawno temu, ale to teraz jest okej. Za parę błędów się porobiło, ale jest okej.
Co jest obecnie szczytem obciachu?
Tego nie wiem.
A z czego nigdy w życiu nie można zrezygnować?
No, trzeba być zawsze pozytywny, tak powiem. Trzeba być pozytywnym i tak podchodzić do życia.
Co byś zrobił, gdyby w Europie zakazano MMA?
Przyleciał do Stanów.
Z której swojej walki jesteś najmniej zadowolony?
Z mojej ostatniej walki. No, z moich porażkach, tak powiem.
Wymień trzech polskich zawodników, którzy zasługują na uznanie.
No, są dużo, ale trzech teraz powiem szybko. Mój brat, Materla i powiem, który jeszcze, Narkun.
O czym teraz myślisz?
O czym myślę? O walce mojego brata.
No i to jest koniec. Dzięki.
Tak, dziękuję bardzo.